Cześć kochani, to ja Vanessa, mamy nowe propozycje scrunchie Asy. Jest doskonały prezent na walentynki. Zaczynamy. Kochani, mamy scrunchie welurowe, ciemnoczerwoną maxi i mini. A tu mamy butelkową zieleń mini i też maxi. I ostatnią mamy czarną mini i też maxi. Kochani, a to są satynowe. To jest kolor złoty. A ten kolorek to jest butelkowa zieleń, mini scrunchie. Tu mamy satynową czerwień, mini scrunchie maxi. Mamy jeszcze ciemnoniebieską scrunchie mini maxi. Mamy niebieską jasną scrunchie. Tu mamy złotą, taką. Tu mamy beżową, lilową. Tu mamy takie wzorki i to jest różowy kolorek. Kolejna to jest jeszcze złota mini scrunchie. Jeszcze mamy bawełniane. Mamy Scooby-Doo i myszkę Miki. Mamy takie potrójne scrunchie. Żółty, niebieski i kwiatki jeszcze. Jeszcze mamy satynową scrunchie, czarną. No i tak więc, kochani, zapraszam do Osawi T111. Pozdrawiam, kochani. Pa, pa! Pozdrawiam.